Szkola Demokracji, Szkoła Samorządności to projekt, który został przygotowany przez Ośrodek Rozwoju Edukacji, a skierowany jest do pracowników systemu doskonalenia i do nauczycieli pracujących w szkołach. Projekt ten przygotowany został w związku z dwoma nowymi rozporządzeniami, które warunkują pracę szkół i ośrodków doskonalenia. Pierwsze z nich to rozporządzenie o nowej roli placówek, a drugie rozporządzenie to rozporządzenie o nadzorze pedagogicznym, w których jasno określone są wymagania dotyczące kompetencji społecznych i obywatelskich naszych uczniów. Projekt ten odpowiada również na potrzeby związane z przygotowywaniem nowego dokumentu, który będzie w Polsce obowiązywał, krajowych ram kwalifikacji, w których jako podstawę do opisu nowych naszych kompetencji bierze się wiedzę, umiejętności i kompetencje społeczne. Projekt ten jest projektem, który pomoże nauczycielom pracującym w szkołach w osiąganiu wymagań określonych w rozporządzeniu o placówkach i w przygotowaniu polskiej młodzieży do aktywnego uczestniczenia w życiu społecznym i na rynku pracy nie tylko w Polsce, ale również w Europie.
Chciałabym się podzielić swoim doświadczeniem w pracy z Radą Pedagogiczną. E, otóż pierwsza z rad, do której trafiłam, e, wydawało mi się, że była bardzo sceptyczna i nie do końca zauważała e, to, co istotne w tym programie, nie do końca była przekonana co do założeń. E, natomiast już na drugim spotkaniu bardzo wyraźnie było widać, że zaczęli mówić z pasją, z pełnym zainteresowaniem o tym programie. Co bardzo istotne też, zauważyli pewne relacje i włączanie się dzieci, rodziców w cały proces. Myślę, że nastąpiła naprawdę duża przemiana.
Demokracja, samorządność, prawa człowieka, edukacja obywatelska, wszystko to kojarzy się z wiedzą. Tymczasem program Szkoła Demokracji, Szkoła Samorządności to jest taki program, który pokazuje, jak to robić. Dlatego szkoły, które do tego programu przystępują, mają szansę na zmianę, mają szansę na budowanie nowych, nowej kultury pracy szkoły. To jest program, który jest nastawiony na drugiego człowieka. To jest program, który jest nastawiony na współpracę i program, który angażuje wszystkich nauczycieli w szkole. Nie tylko nauczycieli historii, nie tylko nauczycieli wiedzy o społeczeństwie, ale również matematyków, informatyków, ponieważ Cele, które realizujemy w tym programie, są zapisane w podstawie programowej. To są te wszystkie umiejętności ponadprzedmiotowe i tutaj pokazujemy, jak to robić, nie angażując dodatkowych środków, dodatkowych sił, tylko po prostu w przyjazny, fajny sposób, atrakcyjny, ciekawy zarówno dla nauczycieli, jak i dla uczniów, można to zrealizować.
Projekt otwiera nowe drzwi, nowe możliwości dla szkoły i środowiska lokalnego. Dzięki projektowi może no, zostać nawiązana współpraca pomiędzy szkołą a środowiskiem lokalnym. Projekt wzmacnia kompetencje zarówno nauczycieli i uczniów, kompetencje, które na pewno będą wpływać na lepszą jakość życia w środowisku lokalnym.
W dzisiejszym świecie młodzi ludzie potrzebują bardzo wielu umiejętności i kompetencji. Wśród nich bardzo ważna jest umiejętność aktywnego życia w społeczeństwie demokratycznym. Szkoła ze swoją strukturą może tę umiejętność kształcić. Nasz projekt pomaga radom pedagogicznym na taką zmianę mechanizmów i relacji wewnątrz szkoły, które pozwolą uczyć demokracji poprzez działania.